Witam i zapraszam na długo oczekiwany odcinek z podsumowania dwuletniej eksploatacji falownika Anenji sześć przecinek dwa kilowata.
Witam. Dzisiaj będzie taki odcinek trochę o wszystkim i o niczym, ale głównie o falowniku Anenji i o tym, jak się spisuje po dwóch sezonach, prawie dwóch latach. Natomiast jak widzicie, zamówiłem sobie magazyn energii. Od razu powiem, jest to magazyn szesnaście kilowatów i kosztował półtora tysiąca dolarów. Dzisiaj hmm, chyba oczekiwany film, dlatego że tam w komentarzach po poprzednim filmem z Anenji ktoś się, że tak powiem, dobija, żeby zrobić <clears throat> takie podsumowanie po dwóch latach. To nie są całe dwa lata, to są dwa sezony tak naprawdę, bo dwa lata miną w kwietniu. Ja go założyłem chyba dwa ostatnie dni kwietnia, dwa lata temu pracował, więc to są dwa, powiedzmy dwa pełne sezony. Zaraz zobaczycie, ile w tym czasie wyprodukował. Ale najpierw odkręcimy go sobie, zobaczymy, jak falownik wygląda w środku po dwóch latach. Jak wyglądają kondensatory, zrobię Wam tam zdjęcia telefonem, takie przebitki, żebyście widzieli, czy kondensatory są spuchnięte, czy nie, czy jest bardzo zakurzony w środku, sam jestem ciekaw. Także ja go rozkręcam i widzimy się za chwilę. Tak to wygląda. Spodziewałem się w środku większego brudu, natomiast nie jest tak źle. Kondensatory, nie wiem, czy to będzie widać, nie są w ogóle spuchnięte. Tak, też, tak samo te duże elektrolity tutaj. Jak widzicie, są wklęśnięte wszystkie. Tak samo przyglądałem się tym mniejszym kondensatorom, zrobiłem tam zdjęcia. Wszystkie te kondensatory tutaj są w porządku, żaden nie jest spuchnięty. Tutaj wszędzie wszystko wygląda super. Nie widzę żadnych oznak zużycia. Tak naprawdę jedyny kurz, jaki widzę, to jest tutaj na wentylatorach. Zaraz sobie kompresor odpalę, przedmucham. No i złożymy go sobie tutaj. Folia gdzieś odstaje. A tak to powiem szczerze, że gdyby nie te naprawdę śladowej ilości kurzu, to wyglądałby jak nowy, jak wyciągnięty z pudełka. Aż jestem zdziwiony, powiem szczerze, bo jednak te wentylatory dosyć dużo tego powietrza przeciągają, tak więc wygląda na to, że, że te filtry, które tu są po bokach, spełniają swoje zadanie. Ja je tak biorę ręką, czyszczę co jakiś czas. Tu zawsze się taka warstwa kurzu uzbiera, natomiast Po dwóch latach każdy komputer w środku wygląda sto razy gorzej, tym bardziej, że to jest warsztat i, i tak naprawdę gdzie się tutaj nie dotkniecie, widzicie, to jest, to jest kurz, tak? Tu przed chwilą ścierałem, żeby nie było, ale tak naprawdę wszędzie tu jest kurz. No wiadomo, że to jest warsztat, więc się kurzy, bo coś się tam robi, coś się szlifuje, coś się wierci, parę razy się przejdzie i to się unosi, także o, zobaczcie, ile tu jest, widzicie? Chociaż był kiedyś przecierany z góry, bo coś tam robiłem, go przetarłem. Także odpalam kompresor, odpalam kompresor, przedmucham go, no i składam. I tak naprawdę nie ma, nie ma tu co robić. Wygląda super. Ok. Jak widać, włączyłem falownik. <clears throat> Na tych filtrach z boku plastikowych białych było strasznie dużo syfu, jak go przedmuchiwałem. E, także lepiej to zróbcie na polu. Przez te dwa e, sezony falownik oddał do sieci cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt kilowatogodzin. Natomiast jeżeli sobie wejdziemy do Desmonitor, <clears throat> to w pierwszym roku energii wytworzonej mamy dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, czyli powiedzmy trzy tysiące kilowatogodzin. Natomiast w drugim roku trzy i pół tysiąca powiedzmy, czyli za dwa lata to jest sześć i pół tysiąca kilowatogodzin. Jeżeli teraz sobie weźmiemy kalkulator i w zaokrągleniu weźmiemy sześć tysięcy pięćset minus cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt, to przez te dwa lata falownik na pracę własną zużył tysiąc siedemset trzydzieści kilowatogodzin. <clears throat> Czy to dużo czy mało? Ciężko powiedzieć, dlatego że jeżeli braknie w nocy energii z akumulatorów, no to się po prostu wyłącza, tak? Baterie się e, e, odcinają, właściwie falownik odcina baterię, e, wyłącza się i czekamy na słońce. Jak pojawi się słońce, najpierw są ładowane baterie, później wstaje falownik. <clears throat> No i tak w kółko. Pierwszy rok pracował tylko z tą baterią, czyli tylko pięć kilowatogodzin, więc jeżeli samochód, żona przyjechała z pracy wieczorem powiedzmy i podłączyła samochód, równolegle grzała się woda w bojlerze, no to tak naprawdę <clears throat> czasami nawet samochód się nie zdążył doładować, no bo baterii już nie było. Wiadomo, że słońce nie świeci w nocy. No i całość się wyłączała, czekała do następnego dnia. W następnym dniu się najpierw ładowały baterie, później się odpalał falownik, inwerter, wstawało napięcie, no i znowu samochód, grzałka i tak dalej, i tak dalej. Więc dosyć często się wyłączał. Przy dziesięciu kilowatogodzinach godzinnym magazynie. Też tak było, dlatego że wszystko zależy od tego, jak długo się ładuje samochód, czyli tak naprawdę jak rozładowany przyjedzie. Taka jazda na co dzień to jest mniej więcej rozładowanie samochodu, czyli powiedzmy te piętnaście kilometrów do Krakowa, pokręcenie się po Krakowie dziesięć kilometrów powiedzmy i znowu piętnaście przyjazd, czyli jakieś czterdzieści kilometrów dzień w dzień powiedzmy. <clears throat> To jest jakieś sześć siedem kilowatogodzin i tyle się musi przez noc naładować z, z fotowoltaiki off-gridowej. Oczywiście mówię w sezonie letnim. <clears throat> Natomiast jeżeli do tego jeszcze dojdzie boiler, bo tak naprawdę nie byłoby problemu, żeby się samochód naładował, natomiast do tego jeszcze dochodzi boiler, który ma półtora kilowata, a wiadomo, że tej wody najwięcej się zużywa pod wieczór. <clears throat> No i, no i, no i brakuje, żeby naładować samochód. Tej energii, jak widać, dosyć dużo się marnuje, no bo jeden przecinek siedem w stosunku do sześć i pół wyprodukowanej, no to jest dosyć spory procent. <clears throat> Natomiast wiadomo, że falownik zużywa na potrzeby własne, na potrzeby ładowania, e, później przetwarzania z tego czterdziestu ośmiu na, na dwieście trzydzieści, więc no niestety tak jest. Więc tutaj, jeżeli ktoś chce, może sobie spróbować policzyć, ile to jest. Ja przyjmuję, że on bierze mniej więcej około pięćdziesięciu watów na godzinę. Natomiast jak jest w rzeczywistości, to, to już ciężko powiedzieć. Dlatego, że nie wiem, ile godzin pracuje, ile godzin czeka, później ile znowu godzin pracuje, no bo tego nie umiem powiedzieć. Nie siedzę przy nim dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie obserwuję go, aż tak ciekawy nie jestem. Dla mnie ważne jest, ile energii wyprodukował. Także jak widzicie, falownik wyprodukował dla mnie cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt kilowatogodzin przez te dwa sezony. Jeżeli weźmiemy kilowatogodzinę, przemnożymy powiedzmy przez jeden dwa, to jest niecałe sześć tysięcy. I te sześć tysięcy to tak naprawdę jest zwrot tej całej inwestycji, czyli w ciągu dwóch lat powiedzmy to się zwróciło. Dlatego kupiłem sobie kolejny magazyn energii. Zobaczymy, jak to teraz będzie, czy się będzie jeszcze wyłączał w nocy. Natomiast kolejny film zrobię właśnie o magazynie energii. On pewnie będzie podzielony albo zrobię jako pojedynczy, zobaczę jeszcze. Pewnie niedługo wpadnie, jak zrobię tu miejsce, podłączę go w przyszłym tygodniu być może. Także ja falownik Anenji mogę z czystym sercem polecić. Dwa lata bez awarii pracował, instalacja się zwróciła. Eee, to jest oczywiście model sześć dwa. Ja zrobię Wam przebitkę tabliczki znamionowej, no bo to ciężko jest to chyba kamerą uchwycić. Wiecie, jak jest GoPro, że ona się wygasa i nie widać. A może się uda, ale zrobię Wam zdjęcie, jaki dokładnie to jest model, no bo tak mam, że, że nie jestem w stanie inaczej odczytać. Natomiast ja gorąco polecam. Nic się z nim nie dzieje, pracuje cały czas. <clears throat> Samochody się ładują, grzałka działa. Dla mnie to jest najważniejsze. Wyłączam.
Wyłączam panele. Odłączę go zaraz. Wyłączam baterię. Wyłączam falownik. Odłączam baterię. Niech się kondensatory rozładują. I niech czeka do wiosny. Ja sobie to przymykam zawsze tak trochę. O, tak żeby nie złapało, a żeby było zamknięte, żeby mi nie wisiały te bezpieczniki z apatora. I tyle. Także jak dla mnie nie mam zastrzeżeń do tego falownika. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się sprawdził, czy się nie sprawdził, czy mieliście jakieś problemy z Anenji, z falownikami. E, tak, żeby cała społeczność wiedziała, czy warto kupić, czy nie warto kupić. Jak dla mnie, ja polecam. Dzięki, tyle na dzisiaj.
I na dzisiaj to tyle. Liczę na subskrypcję, łapkę w górę. Zapraszam oczywiście do komentowania i na kolejne filmy.